Cześć, witam. Dzisiaj pokażę, jak zdemontować, wymienić dysze spryskiwacze. Sztuk dwie z przodu. W tym celu musimy sobie odpiąć wygłuszenie maski pokrywy silnika. Ona się trzyma tutaj na kilku kołkach. Ja proponuję użyć plastikowe łyżki, żeby to sobie podważyć po kolei wszystkie te kołki. Aczkolwiek śrubokrętem, jak sobie tam podważycie, to, to też się uda. Delikatnie, one nie są z bolcem, tylko są wciskane. Tak wygląda. Jakbyście chcieli dostać się do, sa- o, o. do samych dysz, to wystarczy tutaj od dołu odpiąć tylko i, i będzie dojście do tego. Ale ja zdejmę wszystkie, żebyście mogli widzieć lepiej. To zajmuje chwilę, a, a jednak dojście będzie lepsze i ta mata nie będzie, ta mata nie będzie przełamana. Ok. I zdjęte. Ok. Mamy dyszę w dwóch miejscach. Należy sobie odpiąć wężyk, pociągając tylko. On jest tutaj na takim, zaraz pokażę dyszę, na takim gumowym łączniku, takim gumowym kolanku.
O! Nie wiem, czy tam coś było? I żeby wyciągnąć dyszę, trzeba sobie ją tutaj ścisnąć po bokach. Nie uda się chyba raczej paluszkami. Delikatnie, żeby nie połamać. I tak wygląda dysza trzypunktowa. Ona jest tylko tutaj, już pokazuję, na takich dwóch rozpierakach. I gumowy, gumowy łącznik elastyczny jakby. Ale przelot. Jakby ktoś sobie chciał wymienić na przykład na, na dyszę mgłowe. One fajnie spryskują. O, i jest kolejna. I żeby zamontować z powrotem, przekładamy sobie na drugą stronę. Wciskamy, ona się nam tutaj zakleszczy na tych jakby tym rozpierakiem. Wciskamy sobie wężyk z powrotem. Z drugiej strony to samo. Upewnić się warto, żeby ona złapała się dobrze. Siedzi. Wpiąć trzeba wężyk. No. Sprawdzę z tej strony jeszcze, czy ona się zapięła. Nie możecie też za mocno docisnąć od góry, żeby wam nie wgniotło tutaj maski od, od zewnątrz. Czas na wygłuszenie.
Cyk, cyk, cyk i dwa zostały. I ostatni. Hop. I po robocie. Dzięki za oglądanie i do następnego.